Cześć ciekawscy! Dzisiejszy odcinek jest o miłości, która unosi się w powietrzu. I choć niektórzy celebryci oraz gwiazdy chętnie obnoszą się ze swoim życiem prywatnym, Ariana Grande woli cieszyć się swoim uczuciem w ukryciu i rzadko publikuje zdjęcia ze swoim ukochanym. To zresztą coraz częstsze zjawisko w showbiznesie. Ale do rzeczy. Czy słyszeliście już, że piosenkarka w miniony weekend poślubiła swojego narzeczonego? To nie są żadne plotki. Ariana Grande została żoną. Dlaczego zdecydowała się na sekretną ceremonię? Kim byli goście obecni na tym ważnym wydarzeniu? Jakie spekulacje otaczają tych świeżo upieczonych małżonków, którzy kilka dni temu zszokowali opinię publiczną swoim ślubem? Było to planowane wydarzenie, czy może stało się pod wpływem impulsu? Co o tym wiemy? Zostańcie z nami do końca i posłuchajcie, bo mamy dla Was wiele ciekawych informacji. Ale wcześniej nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji naszego kanału, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco z naszymi odcinkami. Zacznijmy to wideo od słów przedstawiciela gwiazdy, który w rozmowie z prasą wyjawił. Cytujemy. Pobrali się. Uroczystość była malutka i intymna, na mniej niż dwadzieścia osób. Było dużo szczęścia i pełno miłości. Para i obie rodziny nie mogłyby być szczęśliwsze. O tym, że Ariana została przyłapana z Daltonem Gomezem i spędzała z nim kwarantannę, opowiadaliśmy Wam już wiosną tamtego roku. Wtedy też przedstawiliśmy Wam tajemniczego wówczas chłopaka piosenkarki, więc jeśli chcielibyście więcej dowiedzieć się o Daltonie, odsyłamy Was do naszego poprzedniego odcinka. Już wtedy mówiło się, że Ariana, nauczona na przykładzie nieudanych związków, przestała szukać miłości w branży rozrywkowej i prawdopodobnie wyjdzie jej to na dobre. Chociaż może się Wam wydawać, że Grande spotykała się tylko ze znanymi mężczyznami, takimi jak Mac Miller i Pete Davidson, warto zaznaczyć, że na liście jest więcej panów, u boku których szukała szczęścia. Na przykład w dwa tysiące jedenastym roku spotykała się ze swoim rezerwowym tancerzem Jordanem Viscomi i wówczas darzyła go wielkim uczuciem. Ich związek trwał prawie rok i uważa się, że to on zerwał z młodziutką piosenkarką. Jak kiedyś wyznała w jednym z udzielonych wywiadów po rozstaniu, miała rozbite serce na tysiąc kawałków. Później Ari spotykała się z Jay Brooksem, australijskim youtuberem. Ten związek również trwał około roku, jednak głównie była to relacja na odległość. Jak możecie się domyślić, w takim systemie ciężko było utrzymać partnerstwo. A teraz pozwólcie, że zrobimy większy krok do przodu i przeskoczymy kilku panów, z którymi Grande była blisko lub z którą łączyły ją plotkarskie media. Przejdźmy do jej najdłuższych i najbardziej pamiętnych związków, które niewątpliwie miały największy wpływ na nią samą. Tu oczywiście musimy powiedzieć o Macu Millerze. Choć przyjaźnili się znacznie wcześniej, zostali parą w dwa tysiące szesnastym roku. Krążyły nawet pogłoski, że doszło do zaręczyn, ale nigdy nie potwierdzili tych rewelacji. Rozstali się około maja dwa tysiące osiemnastego roku, a Ariana podkreślała wówczas, że niezmiennie Mac jest jej ulubionym człowiekiem na świecie i cieszy się, że ma go w swoim życiu. Niestety, kilka miesięcy później, we wrześniu, dwudziestosześciolatek zmarł na skutek przypadkowego przedawkowania. Zaraz po wspomnianym przed chwilą rozstaniu z Maciem, piosenkarka tego samego miesiąca zaczęła spotykać się z Pete'em Davidsonem. Ich związek był bardzo intensywny, szybko się zaręczyli, jednak ostatecznie relacja trwała niespełna pół roku. Był to trudny okres w życiu Grande, która przeszła przez wiele osobistych nieszczęść, ale o tym możecie usłyszeć więcej w innym naszym odcinku, do którego karta właśnie wyświetla się Wam na ekranie. Teraz jeszcze zostańcie z nami, bo przeskakujemy do bardziej szczęśliwych czasów i wiadomości o jej sekretnym ślubie.
Zatem jeśli newsy o tym, że Ariana została żoną, was zdziwiły i zadajecie sobie pytania typu ale jak to, kiedy, gdzie, to idealnie trafiliście, ponieważ już wam o tym wszystkim mówimy. Choć zakochanych łączono już w lutym dwa tysiące dwudziestego roku, para po raz pierwszy upubliczniła swój związek, gdy pojawili się razem w teledysku do piosenki Stuck With You, którą Ariana nagrała razem z Justinem Bieberem. Z kolei w grudniu gwiazda ogłosiła zaręczyny z Daltonem, jednak ta wiadomość nie była tak szokująca. Być może gwiazda przyzwyczaiła fanów do szybkich decyzji, ponieważ wcześniej po kilku tygodniach randek zaręczyła się z Pete'em, który obecnie spotyka się z Phoebe Dynevor, aktorką hitowego serialu Netflixa Bridgertonowie. I choć w dwa tysiące osiemnastym roku Ariana miała poślubić komika Saturday Night Live, po pięciu miesiącach zakończyła związek, co zbiegło się zresztą w czasie ze śmiercią jej byłego wspomnianego Maca Millera. Jak widzicie, życie uczuciowe Ariany było mocno wyboiste. A ślub z jej obecnym partnerem odbył się równo dwa lata po tym, jak ogłosiła zaręczyny z komikiem Pete'em Davidsonem, który później wygłosił serię gorących i intymnych komentarzy na temat piosenkarki. No ale do rzeczy. Jak gwiazda świętowała ten wielki, wyjątkowy dzień ze swoim już mężem, Daltonem Gomezem? Jak wspomnieliśmy, była to mała i kameralna ceremonia. Dwudziestosiedmiolatka powiedziała sakramentalne tak swojemu kochanemu w ostatni weekend, który wypadł w dniach piętnastego do szesnastego maja. Jak wiadomo, wśród gości było mniej niż dwadzieścia osób. Informacje o ślubie Grande zalały media na całym świecie, jednak wielu fanów było do nich sceptycznie nastawionych i niektórzy nadal nie mogą w nie uwierzyć. Zapewne dzieje się tak przede wszystkim dlatego, że w żadnym z oficjalnych serwisów społecznościowych piosenkarki nie pojawiły się jak dotąd żadne zdjęcia czy posty, które świadczyłyby o tym, że została żoną. Należy jednak zauważyć, że para zawsze utrzymywała swój związek z dala od prasy. Jeśli chodzi o sprawy osobiste, Ariana tym razem od początku była bardzo dyskretna. Nie dzieliła się rewelacjami ze swojego życia i nie zamieszczała zbyt wielu zdjęć z Daltonem, co było przeciwnością tego, jak zachowywała się podczas relacji z Pete'em Davidsonem. Ceremonia odbyła się w okazałej posiadłości Ariany, która znajduje się w Montecito w południowej Kalifornii. Według doniesień różnych mediów szacuje się, że rezydencja piosenkarki kosztowała około sześć milionów dolarów. Miejsce zamieszkania gwiazdy jest bardzo lubiane przez celebrytów i zamożnych ludzi, którzy nazywają południową Kalifornię swoim domem. Tam też mieszkają na przykład książę Harry i Meghan Markle. A jeśli nie wiecie, kim jest Dalton Gomez, to wyjaśniamy, że mąż Ariany pochodzi właśnie z południowej Kalifornii i przez ostatnie pięć lat pracował jako agent zajmujący się pośrednictwem sprzedaży luksusowych nieruchomości. Ariana i Dalton spotykają się nieco od ponad roku i faktycznie spędzili razem całą kwarantannę. Może to właśnie ten czas mocno przyczynił się do tego, że stali się dla siebie niezwykle bliscy i zdali sobie sprawę, że naprawdę do siebie pasują. Wspólne mieszkanie przez rok z pewnością pomogło im podjąć decyzję o zrobieniu tak ważnego kroku, jakim jest sfinalizowanie związku. Rodzina panny młodej i pana młodego była bardzo zadowolona z zaręczyn, a źródło w rozmowie z magazynem People zdradziło, że rodzina Grande bardzo pokocha Daltona, więc młodzi zakochani są jeszcze bardziej szczęśliwi, ponieważ ich związek od początku był akceptowany przez ich najbliższych. I tak ciekawce, wszystko wydaje się być piękną i bardzo realną bajką.
Zapewne wielu fanów Ariany nieustannie sprawdza teraz często jej media społecznościowe, aby w końcu zobaczyć zdjęcia ze ślubu. Jednak w chwili tworzenia naszego odcinka musimy powiedzieć, że na razie nic z tego. Jeśli chodzi o spekulacje dotyczące niespodziewanego małżeństwa, mówi się, że Ariana i jej mąż zdecydowali się na to pod wpływem impulsu. W rzeczywistości według informacji przysięgali sobie tylko wieczną miłość, więc nie wiadomo, czy ten związek ma jakąkolwiek ważność przed kościołem lub prawem. Wiele osób, szczególnie sławnych i bogatych, lubi inwestować w bardzo ekstrawaganckie wesela i chce się chwalić swoją ceremonią. Ale jak to było w przypadku Ariany? Szacuje się, że pierścionek, którym Dalton poprosił ją o rękę, kosztował między dwieście a dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Poza ceną ta wyjątkowa biżuteria ma dla niego ważne znaczenie, ponieważ znajdująca się obok ogromnego diamentu perła jest dziedzictwem jego dziadka. Wydaje się, że zarówno Ariana, jak i Dalton mają wobec siebie szczere uczucia i przepełnia ich miłość, ale oczywiście zawsze istnieje druga strona medalu. Według E T Online osoby z bliskiego kręgu Grande nie są wcale przekonane do ich ślubu i uważają, że ten krok nie był dla nich najlepszy. Dlaczego? Znajomi uważają, że zakochani za bardzo się pospieszyli, a ten związek nie potrwa długo. A wy jak myślicie? W rzeczywistości przyjaciele artystki uważają, że z Gomezem nie była na tyle długo, by podjąć decyzję o wspólnej przyszłości małżeństwie. Zgodnie z tym, co powiedzieli, to styl życia Ariany, który ich czeka, jest niczym w porównaniu z kwarantanną, podczas której mieli mnóstwo czasu dla siebie. Zwrócili również uwagę na to, że z powodu pandemii Dalton nie miał szansy zasmakować sławy Ariany, ponieważ większość czasu spędzili w domu. Dlatego jeszcze nie wie, co go czeka, gdy świat wróci do stanu sprzed pandemii i może okazać się, że ciągłe nękanie ze strony prasy i fotoreporterów będzie dla niego trudne do udźwignięcia. Krótko mówiąc, znajomi gwiazdy niezbyt wierzą w ten związek. Jak wspomnieliśmy, wśród spekulacji związanych z zawarciem małżeństwa Grande i Gomeza jest też taka, że była to tylko przysięga miłości bez obecności nikogo, kto pełniłby odpowiednią funkcję i związał ich jako męża i żonę w świetle prawa. Jeśli to prawda, para nie miałaby żadnych dokumentów potwierdzających, że są małżeństwem. I na razie to wszystko, co wiadomo o sekretnym ślubie Ariany Grande. Czy wiadomości mówiące, że gwiazda została żoną, was szokowały? Czy według was Dalton Gomez jest tym jedynym, z którym Ariana doczeka się późnej starości? Dajcie znać i nie zapomnijcie o subie naszego kanału. Jeśli odcinek był dla was ciekawy, będzie nam miło, gdy podacie go dalej. Do usłyszenia, cześć!